Sezon 8 nadal trwa i skrywa w sobie naprawdę wiele sekretów i między innymi w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka z nich. Przy okazji odpowiemy sobie na pytanie, co się stanie, jeżeli wyślemy karnet bojowy dla osoby, która gra na iPhone'ie, oraz przetestujemy sobie błąd na darmowego skina, także koniecznie oglądacie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to możecie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i jeszcze na samym początku przypominam o konkursie na 1000 fałdolców. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, macie w ostatnim filmie. No i moi drodzy, wyzwanko na dzisiejszy film to jest, myślę, że tak 450 łapek w godzinę, także sprawdźmy, czy uda wam się wbić właśnie taką ilość. No już bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Na samym początku mamy sekret, o którym mogło wiedzieć naprawdę sporo osób, ale ja osobiście o tym nie wiedziałem i ostatnio dowiedziałem się o tym dzięki TikTokowi. I tak, chodzi tutaj o ostatniego kosmitę, który przeżył cały ten event i tak dalej, ponieważ jak wiecie, kosmici byli tylko i wyłącznie w ostatnim sezonie i teraz teoretycznie już nie ma takowych kosmitów, ale podobno tutaj znajduje się jeden z nich. Także zobaczymy, czy rzeczywiście on tutaj jest, ponieważ no tak jak w sumie tutaj już nawet widzicie, jest taka strefa, tak jak była zawsze przy tych kosmitach. I dobra, czy tutaj znajduje się naprawdę ostatni kosmita, który, że tak powiem, został? Także dobra, wchodzimy sobie tutaj do domku i tutaj jak na razie nic nie ma totalnie, poza jakimiś matsami i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze jakąś broń, cyk. Tutaj też nic nie ma, no dobra. Zejdźmy sobie jeszcze niżej, bo ten domek jest naprawdę dość spory. I jest! Ostatni kosmita! Co się stanie, jak go... O kurde! Ej, z niego leci naprawdę całkiem ciekawa broń, dobra. Także to jest taki, można by powiedzieć, pierwszy sekrecik i jak już mówiłem, dość sporo osób mogło o tym wiedzieć. Ja osobiście o tym nie wiedziałem, także według mnie jest to naprawdę ciekawe. Jak ktoś o tym nie wiedział, no to w właśnie dokładnie tym oto miejscu na mapie, koło kurzących kominów, znajduje się ten domek, w którym jest ten kosmita i z niego leci taka oto broń. Czyli no, naprawdę fajnie, ponieważ tą broń normalnie musicie skraftować, tym bardziej, że jest ona właśnie o klasie rzadkiej, także myślę, że naprawdę spoko i lecimy dalej. Naprawdę ciekawa rzecz, którą ostatnio sprawdził GKI na swoim kanale na YouTubie, a najdokładniej co się stanie, jeżeli wyślemy karnet bojowy dla osoby, która gra na iPhone'ie. Także jak wiecie lub i też nie, no to iPhone jest obecnie, że tak powiem, zbanowany, jest cały czas w sezonie, z tego co wiem, to trzecim. I no jak my mamy teraz normalnie sezon 8, to oni cały czas muszą grać w ten sezon trzeci. I co się stanie, jeżeli właśnie na przykład ja bym sobie teraz z PC normalnie wysłał do takiej osoby na iPhone'ie karnet bojowy z tego sezonu i odpowiadam, nie stałoby się nic, ponieważ teoretycznie ten gift do niej przyjdzie, do tej osoby, ale no nadzwyczajniej w świecie no po prostu nie będzie ona mogła, że tak powiem, nic z tym zrobić, ponieważ jeżeli wejdzie ona sobie do szafki czy gdziekolwiek, to tak naprawdę tego w ogóle nie będzie. Także cały ten gift tak naprawdę się nie zalicza, lecz jeżeli osoba, która gra na iPhone'ie, nagle przeloguje się na urządzenie typu, no nie wiem, jakiś komputer czy konsola, to ten karnet bojowy rzeczywiście otrzyma. Także myślę, że to jest naprawdę całkiem ciekawa rzecz i no jeżeli macie kogoś, kto gra na iPhone'ie, to raczej nie wysyłajcie mu właśnie karnetu bojowego, bo No myślę, że jest to dość nieopłacalna rzecz. No a my teraz przechodzimy dalej. Przy tym zbanowanym Fortnite na telefony, to jeszcze odpowiedzmy sobie na pytanie, co się stanie, jeżeli zrobicie wina właśnie w tym sezonie trzecim, który jest na iPhone'ach.
Już jesteśmy
No i moi drodzy, odpowiedź brzmi nic. A najdokładniej, jeżeli zrobicie tego wina, to nadzwyczajnie w świecie zaliczy on się wam do statystyk. Lecz nie otrzymacie parasolki i nawet jak wejdziecie sobie na przykład, nie wiem, komputer, to też również tej parasolki nie będzie. Także no według mnie to troszeczkę słabo, że użytkownicy iPhone'a cały czas są w tym sezonie trzecim, no bo patrzcie, my na przykład już jesteśmy w sezonie 8 i tak naprawdę cały czas dostajemy jakieś nowości do Fortnite'a, a oni tak naprawdę cały czas są w tym jednym sezonie. No i nie oszukujmy się, ale mi by się to troszeczkę znudziło. No chyba że na przykład gracie i na tym, i na tym, to możecie sobie raz na jakiś czas wrócić do starych sezonów, a raz na jakiś czas możecie sobie zagrać na PC z tymi nowościami. Także no myślę, że tutaj troszeczkę F dla osób, które grają na przykład na jakichś iPhone'ach czy coś takiego, a my przechodzimy nadzwyczajnie w świecie dalej. Bardziej no to teraz w Fortnite możecie zdobyć darmowy plecak, który jest nadzwyczajnie w świecie w zakładce zadania i jest tutaj napisane, że musimy uzupełnić kartę medali specjalisty od łapania pogromcy duchów. No i moi drodzy, jak wykonać to właśnie całe wyzwanie? No i teraz na ekranie widzicie, jak to wszystko zrobić. Także myślę, że jest to w miarę jasne i możecie sobie nadzwyczajnie w świecie to jeszcze obejrzeć, nie wiem, z 2-3 razy, przewijając troszeczkę ten materiał do tyłu, no i sobie zrobić to właśnie wyzwanko. Także mam nadzieję, że to taki szybki poradnik dla was i że wam się przyda i wtedy będziecie mogli odblokować właśnie darmowy plecak, który według mnie jest również naprawdę całkiem ciekawy. A i też przypominam wam w ogóle o wyzwaniach, które są teraz w Fortnite i chociażby jedne z nich są na przykład expa, i nie jedne z nich są na przykład na jakieś darmowe nagrody, także myślę, że to jest naprawdę całkiem spoko i naprawdę polecam wam robić wyzwania, które się znajdują tutaj właśnie w tych wyzwankach, które są w lobby, ze względu na to, że są naprawdę całkiem spoko darmowe nagrody, a my lecimy dalej. Przejdźmy sobie do jednej z lepszych miejscówek do lutowania w tym sezonie i jest to nadzwyczajnie w świecie to oto kino według wielu z graczy.
Teraz dalej.
Także moi drodzy, ogólnie rzeczywiście może tak być, ponieważ zlutowanie tej miejscówki zajmuje naprawdę szybko, a najdokładniej jakieś około 2 minuty. I mamy tutaj naprawdę wiele lutu, chociażby tutaj mamy pierwszą skrzynkę i tak jak widzicie, no, mamy chociażby taką oto broń, ale to może być tylko i wyłącznie szczęście. Tutaj jest kolejna skrzynka. Następnie, moi drodzy, w tym domku, z tego co wiem, są też z chyba 2 czy 3 skrzynki. Tutaj mamy również naprawdę wiele aut, dzięki którym będziemy sobie mogli pojechać do jakiejś strefy czy czegoś takiego. Także również jest to naprawdę całkiem spoko. Tutaj mamy kolejną skrzyneczkę. Przy okazji mamy również tam ognisko. Tutaj też znajduje się kilka naprawdę ciekawych rzeczy, skrzynek i tak dalej. A co najważniejsze, znajduje się tutaj NPC, który z tego co mówią gracze sprzedaje pompy. Także zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Także dobra, mamy NPC.
Tak jak widzicie, sprzedaje on nadzwyczajniej w świecie pompkę. I ogólnie, żeby zdobyć lepszą pompę, to wystarczy, że go nadzwyczajniej w świecie wyeliminujemy. Także sprawdźmy, czy tak rzeczywiście jest, ponieważ tak ogólnie mówią gracze. I dobra, mamy tego. I rzeczywiście, także tak jak widzicie, możemy sobie wziąć na start giereczki fioletowego spaza za dokładnie 100.
Błąd ten jest golda.
Naprawdę całkiem ciekawy, a najdokładniej jest to błąd na zdobycie skina zombie Midasa. Także na samym początku musimy mieć w ogóle skina Midasa i ja takowego skina posiadam i znajduje się on tutaj i musi być on ustawiony jako właśnie ten bez stylu. Następnie, moi drodzy, musimy sobie wejść do dosłownie jakiegokolwiek trybu. Ja sobie wejdę akurat na laboratorium bojowe, ponieważ właśnie według tego błędu możemy sobie wejść tak naprawdę gdziekolwiek. I ogólnie, moi drodzy, to całość jest naprawdę prosta do wykonania i osobiście mi się wydaje, że nie zadziała, ale możemy to jak najbardziej sprawdzić, ponieważ to by było naprawdę całkiem przyjemne i ciekawe zakończenie tego filmu. Ale dobra, gdy już jesteśmy sobie w trybie laboratorium bojowe, to musimy zrobić jedną naprawdę, można by powiedzieć, ważną lub i też ciekawą rzecz, a najdokładniej mamy tutaj bańkę, która nazywa się z tego co wiem ubocze, nie wiem, uznajmy, że jest to wielka bańka i tam są te po prostu stworki.
Jak widzimy,
I ogólnie, moi drodzy, to całość jest naprawdę giga łatwa. A najdokładniej musimy sobie wziąć jakąś broń i wyeliminować trzy takie stworki. Gdy już takowe trzy stworki wyeliminujemy, musimy sobie wyjść z takowej bańki i wtedy nadzwyczajniej w świecie po pewnym czasie powinienem otrzymać skina zombie Midasa. Także, no, nie chce mi się zbytnio wierzyć, że to działa, ale zobaczymy. Także dobra, weźmy sobie, nie wiem, pierwszy lepszy domek, dosłownie bierzemy jakąś broń, tutaj zbieramy jakieś macy, ale z tego co wiem, to tam i tak nie można budować, także to w sumie chyba nieważne. I dobra, lecimy do środka tej wielkiej bańki i teraz tak, wchodzimy do niej i dobra, musimy znaleźć trzy potworki. Także tak, tutaj jest jeden, tutaj jest drugi i musimy znaleźć jeszcze trzeciego. Dobra, weźmy sobie tutaj tego giganta. Cyk, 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 cyk. Kurczę, jaki on jest silny. Co jest grane? Dobra, mamy to. Teraz musimy stąd wyjść. Dobra, wychodzimy stąd. I uwaga, uwaga, cyk. No i mój Midas wygląda normalnie. Wygląda tak, jak miałby wyglądać w sumie zawsze. I po pewnym czasie podobno mam, że tak powiem, mieć tego zombie Midasa. Także zobaczymy, czy rzeczywiście coś takiego się stanie i no, zaraz wam dam znać.
moi drodzy,
No niestety, ale to nie działa, ponieważ byłem jeszcze 15 minut w tamtym laboratorium i nadzwyczajniej w świecie nic się nie stało i mój Midas wyglądał cały czas tak samo, jak wygląda teraz. Także no niestety, ale przy okazji niedługo nagram wam film odnośnie właśnie Midasa cienia. Także myślę, że naprawdę warto subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Też przy okazji w ostatnim filmie macie konkurs na 1000 fałdolców, także was tam odsyłam, jakby ktoś chciał sobie wziąć udział. No i co, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. I co? To naprawdę fajnie, jeżeli obejrzeliście go do końca. Standardowo życzę wam miłego dnia lub i też wieczoru, w zależności oczywiście o której godzinie to oglądacie. I no po prostu subskrybujcie z dzwonkiem, bo naprawdę warto, bo niedługo będą mocne materiały. I co? Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!